Te gombrowiczowskie gęby trochę do aktorów mocniej, mam wrażenie, są przyklejane, no bo kojarzycie się.
Wiesz, to, to jest stereotyp po prostu.
Mhm.
Oczywiście, no ja jestem Ludwiczkiem Boskim, Melchiorkiem z Listów do M.
Tak.
Już yy, rzadziej, ale niektórzy rokowcy pamiętają mnie jako Darka Jankowskiego z trzydzieści dziewięć i pół, ale właśnie pryzmat tych ostatnich ról yy, wisi nade mną. Ja się temu nie, przeciwko temu nie buntuję, bo to fajnie grać fajne postaci.
Mhm.
Fajnie grać w ogóle i za to jestem wdzięczny rzeczy, które mają sukces, prawda? No to jest jakby druga strona medalu, ale ile ten su- sukces kosztuje, no to, no to właśnie Państwo się możecie dowiedzieć u mnie na stand-upie. No to jest ciekawe, że jeżeli aktor wypowiada pewne nie, nie, nie swoje teksty, tak, scenariuszowe, czy jakieś sztuki na pełnej prawdzie tak zwanej, tak, żebyście Państwo w to uwierzyli, to część tych informacji w aktorze zostaje.
Mhm.
On tego nie potrafi wyrzucić z siebie i zmienia jego życie. I to jest też bardzo ciekawy, bardzo głęboki aspekt tej pracy scenicznej. O tym się nie mówi, nikt się nad tym nie zastanawia.
Mhm.
Wczoraj, przedwczoraj, przepraszam, w, w sobotę grałem we Wrocławiu w Pafawagu. Full widownia wypełniona po brzegi. Fantastyczne przyjęcie ludzi, którzy przyszli jednak myśląc, że to będzie jakaś heca albo coś takiego, coś w rodzaju pewnej hucpy, a tu nagle ja zacząłem podawać też tematy takie głębsze, nie? Na przykład o, powiedzmy, ucieczce mężczyzny od ojca do pewnego momentu, która się dzieje, o konieczności w ogóle zakopania topora wojennego z rodzicami, o, o tym, że nie powinniśmy i nie możemy się odcinać od własnych korzeni i tak dalej, i tak dalej. Takie ważniejsze tematy ja staram się w tym stand-upie przemycać.